Bujdy na resorach.
Jakie bujdy, jak prawda.
Ciężki kawałek metalu.
Macchinine cantate con me, duda, duda, macchinine con quattro ruotine, oh di duda dei.
Złomek, a może ty też byś coś zaśpiewał?
Tam jeszcze bym narobił furory.
<laughs> Jakiej furory?
Koniec końców było się tą gwiazdą rocka.
No co ty?
A co żeś myślał? Najpierw była to garażowa kapela. Siwy dym, siwy dym, siwy dym. Siwy dym, jaki dym, ale dym, siwy dym, ale dym. O, jaki dym. Nieźle jesteśmy, co nie? Chodźcie, damy koncert. Siwy dym, siwy dym, siwy dym, jaki dym. Jaki dym, ale dym, jaki siwy, ale dym. Paraptarabura, ale dym. Pamiętajcie o napiwkach.
Fajnie grają, nie? Fajnie, no! <laughs> Nagraliście już płytę?
Czekajcie za chwilę.
Nagranie.
Siwy dym, jaki dym, ale dym. Jaki dym, ale dym, siwy dym, siwy dym, jaki dym. Padap-tubaruba, taruba, padap-tabaruba, padap-tap-tabaruba, siwy dym. O! Ojej, wow! Siwy dym, dym! Wow, jaki dym, dym!
Co to za hałas?
Ten hałas to kasa, którą zaczniemy zaraz tłuc. Dajecie do pieca, ludzie. Tylko nazwę wam trzeba zmienić.
Nazwę zmienić? Ale niby na jaką?
Przesyłka? Ktoś zamawiał kawał ciężkiego metalu?
Na taką!
Kawał ciężkiego metalu.
Siwy dym, siwy dym, siwy dym! Siwy dym, ale dym, jaki dym! Ale dym! Dajcie głos, ale dym! Jaki dym! Ale dym!
Ty? To kawał ciężkiego metalu.
No co ty? My to kawał ciężkiego metalu.
Czas na konkretny czas! To jazda! Siwy dym!
Siwy dym! Jaki dym? Siwy dym!
<laughs> Przykro mi, ale to jakieś dyrdy mały.
No wiesz, to już jak uważasz.
No?
Kawał ciężkiego metalu. Siwy dym. Dinoco Records.
Nic nie słyszę! Same panie! Faceci! Teraz dzieci! Panie w czerwonym! Gruby w kącie! Chudy w pindlach! Aleśmy dali!